Chcę wam włączyć, żebyście posłuchali mój soundtrack z samego rana. Tak jest od samego rana. Oni są nienormalni. Jacek tam z Andrzejem. 8:30, od 7:30 do 9:30 robią rzeczy, które są najgłośniejsze, później idą na murek się tam odpocząć.
Niestety czasem nie idą odpocząć i kują do 17.
Później jest drugie śniadanie, później jest obiadek, później już jest po robocie o 14:00, już jest absolutna cisza, wspaniała, błoga, można skupić się i słyszeć swoje myśli z powrotem.
Co oni tam wykuwają?
I Janek chciał do garażu wjechać nie tam, gdzie jest garaż, tylko obok i muszą dziurę w ścianie wykuć.
Czy u Was też są remonty?
Fantazja.
Właśnie sąsiad jeden skończył, drugi zaczął i właśnie ta nasza ulica jest trochę jak studnia, więc jak oni kują kamienicę naprzeciwko...
Sus. Te wibracje się przenoszą do samego serca, duszy.
Mówić, dlaczego my tu kawy nie mamy?
Ja wiem co.
Zaprosił mnie do odcinka, nie ma kawy.
Bo ja oczywiście, jak to zwykle, bardzo lubię narzekać, więc nie ma problemu, żebym tu narzekał. Ponarzekałem na Instagramie i pan mi napisał, Artur, że a dlaczego tak? Po co ja narzekam? A jakbym wyszedł tam z kawką do miłych chłopców, to by było cichutko. I to jest chyba strategia na to.
Na dwa łyki, a później znowu.
Drę się agresywnie, jak debil ze Śląska. Taką kawę teraz pijemy z Moniką. Smakuje ci?
Tak, ona jest pyszna.
Jest z Indii. Indie są, to jest taki kontynent, doskonale o tym wiem.
Pyszna jest.
I tam powstaje kawa, nazywa się Little Flower. Ta kawa podróżuje statkiem z Indii daleko do Niemiec, do Berlina. One są na zachodzie i tam wypalają panowie, nazywają się 19 grams, że to taki twist, bo 18 grams czy 18 gramów jest w espresso. Jakie to ciekawe, prawda?
Już się znudziłam i dalej nie mam kawy. To, że mi nią machniesz tu przed nosem.
Moniko, dzisiaj mówmy o wszystkim, byle nie wspominać o twoim kursie. O czym jest ten odcinek, Moniko, dzisiaj?
Przecież to jest twój kanał.
Ja myślę, że ten odcinek to jest odcinek o tym, co się robi, kiedy się nie ma siły.
Mieliśmy nagrywać odcinek o naszych markach osobistych. Zanim ty zagadasz Państwa na śmierć. Kurs się nazywa Masz Siłę, dlatego że faktycznie dużo ludzi nam pisze na naszych Instagramach, że nie mają siły, że się boją, że wiecie, wiadomości w mediach są tak skonstruowane, żebyśmy się bali wszystkiego, też różne rzeczy się dzieją, jest też kryzys i nie będziemy zaprzeczać, że on istnieje, ale też nie będziemy zaprzeczać temu, że kryzysy się zdarzają i za naszego życia już parę było też, mimo że ty żyjesz dopiero 20 lat, to i tak jakiś tam się wydarzy.
To prawda, a to jest mgnienie oka.
W każdym razie, jeśli chodzi o kryzys, no to kryzys jest też szansą zawsze. I szczerze mówiąc, mnie zawsze kryzysy nie światowe, ale kryzysy w firmie motywowały do tego, żeby wziąć dupę w troki, za przeproszeniem, i coś zmienić, coś zrobić ze sobą, ale to jest to, jak ja działam, bo ja działaniem leczę moje lęki, co pewnie jeśli jest tu jakaś psycholożka czy psycholog, to napiszcie mi, że to nie należy tak robić, Moniko.
Na razie nie słuchajcie.
I dlatego zrobiłam ten kurs Masz Siłę, ale on jest też o marce osobistej, bo tak, zrobiłam go z Ewą z dochodowej firmy i Ewa tam się rozprawia z przekonaniami finansowymi, bo prawda jest taka, że jeśli będziecie wierzyć dalej w te rzeczy o pieniądzach, które wierzycie, to nic się nie zmieni. Mówi, jak negocjować podwyżkę, ale też mówi, jak znaleźć swoje mocne strony, budować markę osobistą i my Wam o tym dzisiaj opowiemy. Ja w kursie, oprócz tego, że przygotowałam dwa e-booki, to jeden jest o zestawach mocy To mówi o tym, jak znaleźć swój wyróżnik stylu, bo wyróżnik stylu buduje markę osobistą. I co marka osobista ma wspólnego z siłą? Ona ma z siłą to wspólnego, że marka osobista przydaje się zawsze. Niezależnie czy jest kryzys, a właściwie bardziej w kryzysie niż nie w kryzysie, dlatego że ona się przydaje, żeby się wyróżnić w internecie, przydaje się, żeby wyróżnić się u siebie w pracy na etacie, ale też ubrania mocy przydają nam się w różnych takich pozazawodowych sytuacjach, na przykład jak musicie się z byłym mężem spotkać, to lepiej mieć na sobie ubranie, które dodaje siły niż odejmuje. Co byś się ubrał na spotkanie z byłym mężem?
Jak ja ci dziękuję, że znowu jesteś z nami tu na kanale. O czymś sensownym mówię, a nie tylko papla jak ja. Ja się w koszulę białą uwielbiam ubierać i tu rękawki podginam, bo nie wolno chodzić w krótkich rękawkach w koszuli. Przesada, ale na pewno bym wziął ze szafy to, co jest najdroższe, najlepsze, najbardziej kolorowe, żeby temu gnojkowi pokazać.
W czym się ładnie wygląda też.
Aczkolwiek namawiam do dialogu. Nie trzeba tak robić.
Tam w gołej klacie wygląda właśnie, kiedy skończą kuć.
No bo Janusz musi tam gipsować, a oni tu po cholerę mu przeszkadzają. W każdym razie wracając po tej dygresji, moim zdaniem w pracy też tak robimy, jak była grupka ludzi, ja akurat pracuję z programistami, więc to jest bardzo łatwe ubrać się lepiej, po prostu ubrać się w cokolwiek. Jak tam ubiorę koszulę, albo nie daj Boże marynarkę, nie daj Boże poszetkę, nie daj Boże coś innego niż spodenki, to od razu się od nich wyróżniam i czuję się silny. A czasem jak nie mam akurat siły i mi się nie chce i mam zły dzień, to to jest niezbędne, tak jak mówi Monika. Pamiętam, jak kiedyś w bardzo popularnym talk show, chyba była aktorką, a nie znam aktorek w Polsce, chyba była aktorką, w której rozebranie się do Playboya było szczytem kariery. W każdym razie ona powiedziała, że Jezus, nic mi nie dało tyle satysfakcji, jak poszłam do tego Playboya, się rozebrałam i ten były teraz widzi, kogo stracił. Po to to zrobiłam. I to mi się podobało. Też bym tak zrobiła, dla mężczyzn to nie działa. Naprawdę.
Jest taka scena we Friendsach, jak Ross z Chandlerem kłócą się, że Playboy wydrukował czyjś żart i kłócą się, czyj to jest żart. I przychodzi
Bo Playboy to jest treść wspaniała.
Joey i mówi, ale wy wiecie, że tam są rozebrane kobiety, prawda? Ale też
Mówimy temu nie, dlatego upadł, okej? Bo to już nie jest czas na takie pisma.
koniec dygresji. Dzisiaj będzie o naszych wyróżnikach stylu i naszych wyróżnikach marek. Wyróżnik stylu, o tym jest w kursie. Wyróżnik stylu to jest taki element ubrania, czy też wizerunku, bo to nie musi być ubranie. To mogą być włosy na przykład, makijaż, szminka w określonym kolorze, który stosowany konsekwentnie kojarzy się z nami, czyli z taką kroplą, która drąży skały.
Że wiadomo, że to jest on.
Że myślisz sobie Kuba Wojewódzki, to co myślisz?
Nie wiem, ale zawsze ma takie szalone włosy do góry.
Szalone włosy. Jak myślisz?
Szalone włosy do góry, okulary i zawsze ta twarz jest... To widać, jak ktoś rysuje, rysownik zawsze wychwyca te smaczki i on zawsze ma te włosy takie do góry i okularki.
Te charakterystyczne rzeczy.
Reszta nie ma znaczenia, bo on się zawsze w marynarki albo koszulę ubiera najczęściej, ale zawsze go właśnie charakterystycznie rysują, że te włosy takie do góry i okularki.
A bluzy też przecież.
Konsekwencja jest tu chyba niezbędną elementem, bo napisał dzisiaj do nas pan, czy dobrze prowadzi profil, bo jego wyróżnikiem jest poszetka i na jednym zdjęciu na 20 ma tę poszetkę.
No.
Czyli to znaczy, że to nie jest dobry wyróżnik stylu. Ja mam często koszulki kolorowe i mam zegarki kolorowe.
I włosy do góry, jak twój idol Kuba.
Prawda. Chciałbym się z nim spotkać, no on jest bardzo inteligentny.
Takie szalone. Kenzo jest charakterystyczny, bo Michał bardzo lubi tę firmę.
Kenzo, tak! Jezu, uwielbiam i wszystko kupię. Jak macie coś, to przysyłajcie.
I faktycznie to jest wyróżnik stylu, czyli mocny zegarek, włosy szalone plus koszulki zazwyczaj Kenzo. Jeśli macie inne postrzeganie Michała i inny wyróżnik stylu Michała, to napiszcie mu w komentarzach.
Jeśli zaniedbane ubranie, nieuczesanie jest jednym z tych dwóch rzeczy, które wam przychodzi na myśl, to nie piszcie o tym. Po prostu napiszcie, że odcinek jest piękny i to wystarczy.
A druga rzecz, no to jest właśnie wyróżnik marki, czyli to, z czym ty się kojarzysz w internecie i z czym ty chcesz się kojarzyć w internecie.
Z mądrością, z merytoryką, z systematycznością i tym, że jestem miłym chłopcem.
Wychodzę.
Z kawą i sarkastycznym, okropnym, podłym, niskim humorem.
A z biznesem przecież nagrywasz dla
A, jeszcze z tego pieniądze ma biorę. <laughs> Jezu, moja działalność w internecie jest wspaniała.
Ale dobrze, że zapomniał, co nie? Że o biznesie was uczę, o prowadzeniu Instagrama, o robieniu zdjęć do Instagrama.
Jak kawę robić pięknie. Ale też na tę kawę trzeba zarobić, więc ja powoli, sukcesywnie będę o tym mówił.
Jest kawa, jest biznes, jest wątpliwej jakości poczucie humoru.
I podróże też byliśmy ostatnio w Warszawie i w Bydgoszczy. Piękne miasto.
Podróże. Nie byliśmy w Bydgoszczy.
Byliśmy w Bydgoszczy.
Kiedy?
Coś z Bydgoszczą było.
Maja wczoraj powiedziała, że chce tam z tobą pojechać.
A, i to są podróże.
Michał miał w Kielcach swoje przemówienie TEDxowe. Znajdźcie na YouTubie.
Bardzo się przygotowało.
Nie przygotowywał się w ogóle, ale moim zdaniem bardzo dobrze mu poszło.
Dziękuję, kochani. Małżeństwo jednak nas scala.
TEDx Bydgoszcz. Ja też miałam wtedy swój TEDx, tylko ja miałam TEDx na Kazimierzu w Krakowie, ale w tym samym czasie mniej więcej. Najpierw byliśmy w Bydgoszczy, a później ja wracałam do Krakowa na swoje przemówienie. Ja miałam, słuchajcie, wykute na pamięć swoje przemówienie. Pytam się Michała w drodze do Bydgoszczy, powiedz mi swoje przemówienie na TEDx. A on mówi, ale ja go nie mam jeszcze, ale ono jest jutro.
I to jest masa czasu. To jest tyle czasu, ile można wymyślić różnych dużo rzeczy.
To jest też różnica pomiędzy naszymi markami osobistymi, że ja się kojarzę z takim nudnym, strategicznym, zaplanowanym,
Nienudnym, pięknym, ezoterycznym.
ale ezoterycznym, ale zaplanowanym działaniem, a Michał właśnie z takim super spontanicznym.
Cokolwiek to znaczy. Ja jestem jak taki piesek, że tak skacze.
Kiedyś, słuchajcie, Michał na spotkaniach firmowych zajmował się tym, żeby wszyscy się dobrze czuli.
Bo to jest ważne.
Czyli nigdy nie mówił, że coś mu nie pasuje i dbał o to, żeby wszyscy czuli się super.
Dobra atmosfera.
Tylko że później jak zaczęło mu przeszkadzać, zaczęły przeszkadzać różne rzeczy, narastać, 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 to nagle z
Że wszyscy się dobrze czują, ale trzeba do roboty się wziąć i ja to muszę robotę zrobić, więc wtedy przerwałem ten proces.
tego pieska skaczącego <laughs> zmienił się w Rottweilera.
Rottweiler!
Więc była to po prostu ogromna, ogromna różnica.
<laughs> Już się nie lubiliśmy. I po co to było? Bez sensu ten biznes.
Niezależnie, czy prowadzicie markę w internecie, czy nie, to nad takimi wyróżnikami i siebie w pracy, bo każdy z nas ma swoje unikalne cechy i właśnie niektórzy są systematyczni, a niektórzy są super spontaniczni, pomysłowi i w ogóle myślą poza pudełkiem.
Potrzeba nam obydwojga.
I potrzeba nam i jednych, i drugich. Wasza jakby najmocniejsza cecha jest waszą taką naprawdę cechą marki osobistej. Czyli jak coś się dzieje w robocie, to po co ludzie do ciebie przychodzą?
Czy potrzebują się wygadać, bo wzbudzasz zaufanie, czy motywujesz, więc potrzebują Twojej energii, czy być może potrzebują Twojej harmonii, strategii zorganizowania. Każdy z nas ma do zaproponowania zupełnie co innego i na tym też możemy budować markę. I dobrze jest później w tym swoim wyróżniku stylu w jakiś sposób tę cechę podkreślić. No bo jeżeli Michał w swoich wyróżnikach stylu ma właśnie te szalone koszulki z logo, kolorki, zegarki, no to widać po nim, że jest kreatywny, że jest wesoły i spontaniczny, a gdyby siedział tutaj w dwurzędowym garniturze jeszcze za dużym, to by znaczyło, że jest klasyczny, że przestrzega zasad.
Kolorki.
I to też jest potrzebne, jakby w każdym zespole
Gdybyśmy mówili, Pani Moniko, uważam, że to poruszymy na następnym naszym spotkaniu.
tak to mniej więcej wygląda. Jakby pierwszym krokiem jest znalezienie tej jednej cechy, która Cię wyróżnia. Później możecie się zastanowić nad swoim wyróżnikiem stylu, może on już jest teraz, może być później. A jeżeli go nie macie, to dobrze, gdyby on te cechy charakteru właśnie podkreślał w jakiś sposób. To może być Wasze ćwiczenie po dzisiejszym odcinku.
A dlaczego to jest ważne? Bo ty zawsze mówisz o tych 7 sekundach, że się kogoś od razu rozpoznaje. Robić
Myślę, że właśnie nie zawsze chodzi o zapamiętanie. Chodzi o to, że masz 7 sekund na zrobienie dobrego wrażenia.
dobrego wrażenia, może tak.
I czasem Cię wcale nie muszą zapamiętać, bo są takie miejsca, gdzie lepiej, żeby Cię nie zapamiętali. To zależy, co Ty chcesz osiągnąć ubraniem.
Ja tam nie wracam.
No, Michał po prostu musi być zapamiętany zawsze i wszędzie, ale czasem możecie się chcieć po prostu ubrać na negocjacje tak, żeby wynegocjować to, co trzeba. I to zawsze jest tak, że po prostu zastanawiamy się nad celem, jaki mamy. Więc jeśli budujemy markę osobistą, no to mamy jakiś cel. Jeśli idziemy do banku, to mamy jakiś cel. Jeśli idziemy na randkę, to też mamy określony cel, więc jakby to za tym stoi, za takim ubieraniem się w taki bardzo świadomy sposób, czyli jak dane rzeczy po prostu na nas oddziałują.
I o tym mówisz w kursie, przypomnij jego nazwę.
Kurs nazywa się Masz Siłę i tam po prostu o takich rzeczach mówimy razem z Ewą. I ten kurs jest zaplanowany jako kurs taki super motywacyjny, czyli jeżeli tej siły Wam brakuje albo będzie brakowało, bo dostęp do kursu jest dożywotni, to zawsze nas sobie można włączyć na słuchawkach tylko po to, żeby się zmotywować do tego, żeby zacząć działać, bo to nie jest taki typowy kurs, gdzie krok po kroku coś zrobisz, tylko bardziej ma Cię zainspirować, ma Ci dodać siły też do tego, żeby zajrzeć do swojej szafy i żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie ma w tej szafie ubrań, które ciągną Cię w dół, bo takie ubrania też istnieją.
Tak.
Tym też w kursie, przynajmniej w mojej części, się po prostu zastanawiamy.
Bo ktoś się pewnie zapyta, czy takie coś jest potrzebne, żeby się tak boostować, tak motywować. Ja uważam, że bardzo. Kiedyś oglądałem, zobaczcie, jak to pięknie historia zatacza koło. Kiedyś oglądałem serial, który się nazywa W garniturach.
To pociągnęło mnie do poznania tej pięknej kobiety. A teraz oglądam The Billions o miliarderach, bo jak sobie obejrzę wieczorem albo rano odcinek,
I do jakiej kobiety to cię przyciągnie, skoro ja nie jestem bilioner?
zobaczymy. Jak obejrzę taki odcinek, to mówię, kurczę, już się tak czuję, jak ten Bobby Axelrod, już bym tak chciał i w ogóle ten ich mental zupełnie inny od mojego, czy iść na targ, czy nie iść na targ, super. To mnie mega motywuje.
Ja myślę, że konkluzja jest taka, bo ja tu o ubraniach, o kursie, ale konkluzja jest taka, żeby też w internecie, słuchajcie, czy w mediach ogólnie, czytać, otaczać się rzeczami, które nam tej siły dodają, a nie odbierają.
Tak. I to zwróćcie uwagę na newsy.
Nie ma dobrych. Wiecie dlaczego?
Nie, bo to się nie opłaca.
Dlatego, że tylko złe się klikają.
Drama.
Drama się klika, hejty się klikają. Żadne dobre wiadomości się nie klikają, dlatego w głównych mediach ich nigdy nie ma.
I zobaczcie, że tam nigdy wam nikt nie powie, o Jezu, nie było takiego wzrostu stron internetowych, sklepów internetowych, małych marek, małych ludzi, małych brandów, przedsiębiorczości jak teraz, no bo nie było w ogóle takiej potrzeby.
Przedsiębiorczości.
Teraz była potrzeba po pandemii. Bardzo dużo młodych i starszych ludzi uznało, że zrobią coś w internecie.
I robią, i dobrze im idzie.
I to jest fantastyczny sukces, ale po co o tym mówić? Lepiej powiedzieć, o, znowu mu spadł ten pokrowiec telefonu i co teraz? I co teraz? A mógł się zabić.
Nie, no po prostu wiecie, o czym mówimy, nie? Żeby wprowadzić też taki detoks od negatywnych osób, bo czasem to jest tak, że z przyzwyczajenia kogoś obserwujemy i nagle się okazuje, że ten ktoś nam mówi, że będzie po prostu strasznie i wszyscy umrzemy za 3 miesiące, za 4 i jest takim wieszczem samych złych rzeczy.
Jesteście bardzo inteligentni. Koniec.
No pytanie, czy na niektóre rzeczy po prostu nie da się przygotować też, więc może lepiej po prostu budować swoją siłę, zamiast się zamartwiać, bo też zamartwianie się to jest taka energia, która też ciągnie cię w dół, więc jeśli nie musicie, to nie oglądajcie takich ludzi, bo po co?
To jest nasz wybór.
Nas oglądajcie.
Właśnie, tu jest pozytywna energia. I to jest
Wyróżnikiem naszych marek jest to, że my staramy się Was podnosić.
pozytywne, bo jesteś zwycięzcą, zwyciężczynią. Tak? To jest feminatyw? Feminatyw. Ktoś bardzo mądry w bardzo mądrej książce, której nazwiska i tytułu nie pamiętam, powiedział kiedyś, że nasze życie to jest pasmo mikrodecyzji. I taka mikrodecyzja powoduje to, kim się tak naprawdę stajesz. Naprawdę może być bardzo nieduża rzecz, typu dzisiaj nie oglądam newsów 10, tylko 9. I to już nas mocno zmienia. Co robić?
Dzisiaj nie oglądam newsów.
Dzisiaj nie oglądam newsów. I takie małe decyzje mogą nas całkowicie przetransformować to nasze życie.
Czyli odcinek powinien się nazywać Kogo nie obserwować w internecie.
Tak, nas trzeba. Jak nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mi, będzie bardzo miło.
Ostatnio ktoś Michała odsubskrybował i
A ja napisałem do tej osoby. Jezus, jakie to było bezczelne. Żeby tak przestać? Z dnia na dzień? Ja nic nie powiedziałem złego. Barbara. No, także już jesteśmy znowu, subskrybujemy siebie nawzajem. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało nasze spotkanie z nami. I czy Macie siłę teraz, czy jak to tam sobie radzicie i w ogóle co? O, wiem. Jak sobie radzicie, żeby zdobyć siłę na co dzień? Oprócz kawy. Albo też kawa jest ważna, co nie? Żeby się napić kawy i lepiej wejść w dzień.
Ja nadal jej nie dostałam, to nie chcę o tym rozmawiać.
No to nieważne. A subskrybujesz mój kanał? Subskrybujesz, to dobrze.
Dobrze, buziaki, do zobaczenia.
Także ten. No czekaj jeszcze to... Aha, dobra, już, że koniec.
Tak.
Trzymajcie się bardzo ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku.
Michał chciał jeszcze pogadać o pierdołach.
Chyba jej nie zaproszę i będzie po prostu paplanina ze mną.